Ja pierdzielę. W ogóle pewnie będzie moja wina, chociaż ja nie czuję się w ogóle winny, dlatego że...
Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Terniz, dzisiaj szybki, krótki newsik, ponieważ dokładnie dwadzieścia minut temu jak to nagrywam, Friz na swojego Instagrama wrzucił takie oto nagranie, w którym opowiedział troszeczkę, jak do tego doszło, że miał stłuczkę. W tym odcinku się wszystkiego dowiecie, także zapraszam do oglądania. Tutaj macie ostatnich pięćdziesięciu subskrybentów, bardzo wam dziękuję. Jeśli chcecie się tutaj pojawić, to wiecie co robić, subskrybować wraz z dzwoneczkiem. No a teraz zapraszam do oglądania. Więc dziś rano, czyli trzydziestego pierwszego października w niedzielę, Friz jechał sobie na skoki, po prostu skoki ze spadochronem. E, no i moi drodzy, starszy pan zajechał mu drogę. Friz się tym raczej bardzo nie przejął, ponieważ to nawet nie była jego wina, bardziej się nawet z tego śmiał, także moi drodzy, zobaczcie sobie teraz całe Instastory.
No i tyle. Pierwszy dzień w Polsce. Ja pierdzielę. W ogóle pewnie będzie moja wina, chociaż ja nie czuję się w ogóle winny, dlatego że... No jest uderzenie z przodu, nie? Jak zawsze jak jest z przodu, no to, no to wiadomo jak to wygląda. Yy, z winą, ale ja nie czuję się winny, bo pan mi zajechał drogę, po prostu mi się wbił strasznie tak, bez kierunkowskazu i jakby nie popatrzył w lusterko. Mam w sumie nagranie z kamerki. No i zobaczymy, zaraz przyjedzie policja. Lipa. No tak patrzę na to, to maska jest cała, więc poszedł zderzak i osłona lampki, ona pękła. Tutaj. Ale lampa jest cała, działa normalnie, więc... Yy... Kurde, no nie zdążę na skoki. Tego się najbardziej martwię, tego mi najbardziej szkoda. Jezus, tutaj te wszystkie systemy to jest masakra. Ale chyba, chyba ten... No nie zdążę na skoki, ale może na jakiś jeden chociaż zdążę. O, zobaczcie, teraz już jak nowe, o. Normalnie gość mi zajechał drogę, nawet te uderzenia u niego w aucie też jest tak bardzo, z, wiecie, z tyłu z lewej. U mnie jest, no, zderzak z prawej, co sugeruje, że nie wjechałem mu w tyłek, tylko w jego, no, tył boku, bo on tak naprawdę jeszcze był w połowie swojego pasa, nie? Nawet bardziej na swoim pasie. Yy, nie popatrzył w ogóle w lusterko. Boję się, że będzie moja wina, chociaż nie czuję się w ogóle winny tego, temu, temu zderzeniu, temu wypadkowi. No mam nagranie, <laughs> pewnie będzie do filmu, do kontentu. Oby się nagrało, kurczę. No i tyle. No szkoda. Co tu więcej gadać? Szkoda też tego pana za mną, nie będę pokazywał, ale no bo to taki starszy pan i, i się mocno zestresował tym, tym wypadkiem. No ciekaw jestem, w ogóle... Kurczę. No nie wiem, zobaczymy.
Kamerkę oddaję, wszystko się udało otworzyć.
Udało się? Tak. Dobra, to mamy podejść tam? Dobra.
Kamerka oddana. Wszystko się udało odtworzyć. No to teraz pytanie. Czy na moją korzyść, czy nie? Czuję się jak, wiecie, po kartkówce w szkole. Pani sprawdza jeszcze tego samego dnia, w, w, na tej samej lekcji, jak wam poszło. I tak nie wiesz. Wydaje ci się, że dobrze, ale zależy od pani.
Panie kierowcy, sprawa jest zakończona, kierowcy okraliśmy ma ten karny, poczekasz chwilę, damy dane do ubezpieczenia, ok?
Dobrze.
Niech już dziadek jedzie, bo wiadomo.
No właśnie. Dzięki. No, no, reakcja P T S, reakcja P T S.
Ja w ogóle widziałem to całe zdarzenie, jechałem na autostradzie i widzę Karol na boku, mówię, kurwa, to na pewno się do... O kurde, no nie no.
Ale mo-, duż, bardzo mocno wygląda, nie? W sensie, to wygląda, że naprawdę się coś stało, kurde.
No. Yy, dokładnie, dokładnie. Z wewnątrz ten, nie masz żadnych problemów, nic nie ten.
Troszkę ściąga w lewo.
O. <laughs> Ale nie no.
<laughs> Ale delikatnie.
Ogólnie sprawa wygląda tak, że z niczym nie ma problemu, tylko z tym yy, tą folią, która tu jest, bo ona była...
O, no właśnie, tak, zapomniałem to powiedzieć, że z tą folią, ale to niedawno dopiero co wymieniałem to, nie? To jest nowe, bo tu miałem dziurę i na nowo mi okleili, więc to jest nowa folia na całym zderzaku, a teraz zderzak do wymiany i znowu będzie trzeba czekać na tą folię.
Aha.
No nic.
Ale ja i tak się cieszę, bo szczerze, znając e, styl prowadzenia Karola jazdy, no oczywiście bezpieczny, ale dynamiczny, szybki, bałem się, że e, ta folia może nie przetrwać nawet miesiąca, a i tak jak gdyby po takim czasie,
<laughs> Ciekawostka taka, że właśnie wszystko było tak kulturalnie, tak Patec przed chwilą właśnie mówi, że fajnie jak jest tak kulturalnie i tak było tym razem.
jak się zderzysz z kimś, że ta osoba nie jest jakaś taka ten, no.
Tak, tak, nie ma się co spinać, no bo to już się stało, to nie ma się co, wiesz, nic nie zrobisz.
Nie, nic nie zrobisz, nic nie zrobisz.
Wkurzysz się, nie, nie zmienisz tego, więc właśnie było kulturalnie i na koniec pan też przyszedł do mnie, dał mi rękę, przeprosił. Ja mówię, nie ma problemu, ważne, że panu się nic nie stało, że nam się nic nie stało i tyle, no.
Zdrowie jest najważniejsze.
Fura się naprawi. A jeszcze zdążyłem na skoki, więc już w ogóle. <laughs>
Więc moi drodzy, to tyle z tego filmu. Dajcie znać, czy podobają wam się takie szybkie informacje z tego, co się wydarzyło w internecie dokładnie przed chwilką. Możecie zostawić łapkę w górę oraz napisać komentarz, będzie mi bardzo miło. No a ja kończę. Do następnego. Cześć!